Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami najlepsza gra roku dwa tysiące szesnastego. Riding, Horse Riding Championship bez, bez roku.
Uncharted, unrated, a tak naprawdę to wbiłem się na konto córki. <laughs> Witamy serdecznie.
Tak, to, to, to Rojo polecił mi tę grę, aż chyba trochę ściszę, bo jest masakrycznie głośna ta giera, mimo że mamy już teraz na pięć procent w mikserze dźwięku, ale może tak dam na dwa.
Tak.
O, tak będzie lepiej. E, więc słuchajcie, Rojo wysłał mnie na pojedynek, ponieważ Rojo mówił, że tak dużo trenuje w C S, a, a tak naprawdę to kłamał, bo jedyna gra, w którą Rojo ostatnio gra, to jest Horse Riding Championship.
<laughs> Tak. Dokładnie tak, albowiem wszystko, co ma elementy R P G, jest dobre.
Groom your horse. E, ja, słuchajcie, idę przygotować mojego konia do wyścigu. Em,
To brzmi jak randka z Paulinką.
teraz idę wyszczotkować mojego konia. <laughs> To brzmi jak Paulinka, która wyleciała w podróż służbową i muszę sobie radzić sam.
<laughs> Gdzie, gdzie się szczotkuje ko- konia?
Myślisz, kliknij sobie player i tam masz grooming. To powinieneś wiedzieć.
Tak.
Nigdy nie czesałeś konia?
Oj, o nie! <laughs>
Mój koń, moi drodzy, bo, bo konia można sobie stworzyć samemu. Um, I ja wybrałem rudego konia dalmatyńczyka. <laughs> Myślę, że prezentuje się bardzo dobrze.
Nie! Nie wierzę!
Co? No nie masz takiego samego konia, to niemożliwe.
Jakie ma kropki?
Czarne ma kropki.
Uff, bo mój ma na biało, białe.
Tak, więc poczeszemy trochę konia, żeby był... O Jezu, ja się chyba źle czeszę, o. Poczeszemy mu trochę grzywę. Kiedyś, kiedyś na streamie pamiętam, jak ktoś mi powiedział: Izak, zagraj w Barbie czesze konia i myślałem, że to dowcip, a tak naprawdę to jest trochę jak Barbie czesze konia, bo czeszę konia, tylko że nie jestem Barbie.
Oh.
Ale słuchajcie, tak, jeżeli chcecie właśnie więcej takich dziwnych gier, to, to zostawiajcie lajki.
Nie, ja nie chcę! Zostawiajcie lawinę lajków.
Poczeszę mu ogon teraz. Ale patrzcie, serduszko mu teraz rośnie.
Stary, a gówno z podkowy możesz mu wy- wywalić.
Tak? <laughs> A to, to twój koń wdepnął w gówno?
No. No stary, jest rudy.
<laughs> To gdzie ty nim w ogóle jeździsz? Dobra, to...
Bo myślał, że tylko wtedy będzie miał szczęście, a tu klopsik.
A faktycznie. Faktycznie mu kupa weszła w podkowy. Dobra, ale to tylko jedną mogłem mu ten... A nie, wszystkie mogę mu patrz zrobić. Ej, to ładnie.
Ja mu wsadziłem, ja mu wsadziłem. No, musicie zobaczyć mój materiał potem. Ja mu, ja mu wsadziłem
Idealnie.
grzebień do oczu.
Dobra, a co się robi z tym?
A można zrobić coś z pupą?
Nie wiem, a czekaj, bo co ja, nie wiem, co ja z tym robię. A chyba ja mu...
O, mogę obracać konia. O, obróciłem.
Ja, ja mu gąbką czyszczę twarz. On, chcę, żeby on był czysty. Ale się cieszy w ogóle, Jezu, jaki miły konik. A co to jest to?
Dobra, jeszcze go trochę poszczotkujemy. Ale patrzcie, serduszko mu, słuchajcie, wzrosło, będzie miał sto H P przed walką.
Ale on się cieszy, jaki miły konik.
<laughs> No tak. Ja słuchajcie, ja już wiem, że ja gram w złe gry normalnie, no na co dzień.
Koniec z brutalnością, koniec z celowania, z celowaniem do drugiego człowieka.
Dokładnie. Właśnie, koniec z terrorystami, teraz będą koniki.
Dokładnie, takie ładne, śliczne koniki.
Jedyne, czego brakuje mojemu koniowi, to jest róg na czole.
Dwa mi... A mi brakuje dwóch minigunów po boku.
Żeby był jednorożcem. <laughs> Mówisz, że będziesz w stanie go e, trochę e, udoskonalić jakby. Jak to będzie dziesiąty level, to, to ci odblokują e, możliwości modernizacji.
Tak. Strzelby. Tak. Tak, właśnie, właśnie tak to zrobię.
Nie, mój konik już jest piękny i czysty.
Mój też. Znaczy...
Co prawda jest rudy, więc to nie ma znaczenia. No i co? Chyba możemy pójść na pojedynek, co?
Dobra.
Nie, mój konik jest pięknie wyczyszczony.
Ej, stary, mój ma już prawie całe serduszko.
No mój ma pełne serduszko. To jak ty o swojego konia dbasz, że ty nawet sto H P nie masz?
No nie wiem, co zrobić, no bo wsadzałem mu gąbkę w tyłek, a to chyba nie o to chodziło.
To mogą mu spaść faktycznie.
No spadło mu. Dziwnie wierzga.
Tak, ja jeszcze poczeszę mu trochę jeszcze fryzurę.
A nie! Ja muszę mu ten, wszystkie zrobić.
Ale zadowolony konik, jak się cieszy.
Jaki ładny konik jest, taki szczęśliwy kuniu.
Dokładnie. Piękne konie. Nie no, konik jest zadowolony, słuchajcie. Mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni. Wychodzę z groomingu. Your horse is not clean.
Prawie całe serduszko, całe serduszko jest!
Jak nie jest clean? Przecież clean jest cały. A tej strony jeszcze nie wyczyściłem faktycznie, cholera, zapomniałem.
Mój koń jest brudny.
A to jest jeszcze jakieś takie dziwne. Chyba, o, to jest dobrze.
No to jest ładny konik.
Masz brudnego konia, masz? Nie, to, to chyba nic nie daje.
Trochę serka, trochę serka zostało.
Tym wyszczotkujemy trochę. Trochę serka. No i, i za chwilę film z gry Horse Riding Championship będę musiał ustawić jako osiemnaście plus.
Ja nie wiem, on już ma pełne serduszko, no.
Ale faktycznie tej strony jeszcze nie poczesałem.
To ja mam mu, kurde...
Ja właśnie nie wiem. Mi, mi napisało, że mój horse is not clean, więc ja go muszę jeszcze trochę poczyścić.
No mi też tak pisze cały czas, że jest not clean.
Ale, ale to coś to musi być, nie? Czasami też tak mam, że wezmę prysznic, a godzinę później już Paulinka mówi mi, że śmierdzę, więc no może to jest podobnie właśnie. Już go wyczyściłem i on się zdążył zabrudzić trochę.
Nie obchodzi mnie twoje życie oralne.
Ale to żadne oralne.
No, myślałeś, że jest czysta, Paulinka stwierdziła, że jest brudny.
No bo nie, ja, ja brudny, pod pachami już śmierdzę.
Jak ona przełknęła taką zniewagę?
No właśnie nie wiem. To nie jest takie proste. Nie, dobra, idę stąd. Idę z groomingu.
Nie, ja też.
Rojo, wyzywam, wyzywam cię na pojedynek w jeździe na koniu przez przeszkody.
Dobrze.
To musisz mnie zaprosić chyba, albo ja ciebie też mogę. A to jest accept.
No, spróbuj. Nie widzę nigdzie akcept.
Soshibo ma też tę grę, to nie jest przypadek. Dobra.
<laughs>
Startujemy. Ja ciebie nie widzę niestety. Znaczy ja bo ciebie wczytuję jeszcze grę, czy co się stało?
Ja...
Bo jeszcze nie mogę jechać.
Nie, ja nie dostałem żadnej informacji.
A przyniosło cię na ten? Na ekran wyścigu, czy nie?
Nie. Trends waiting.
Spokojnie. To nie, ale tak niemożliwe, żeby ta gra miała bugi. O, ja teraz jadę.
Ja po prostu ma, mam... Ja widzę w main menu jest waiting, ale na co waiting?
To będzie easy wygrana w takim razie. Dobra, nie, to ja wychodzę. Czekaj. Ej, nie mogę wyjść. Jedyna opcja to jest re- resume, jak escape nacisnę.
Nie, jest, ja wszedłem w shop.
Nie mogę stąd wyjść. Nie mogę z tego wyjść. Le- nie mogę stąd wyjść. Dobra, czekaj, ja się w takim razie chyba kary się nabawię różnych. Nie, dobra, koń będzie... Nie no, ja tak dobrze uczesałem konia. I wszystko na nic. Ej, no nie mogę wyjść z tego wyścigu. Jestem uwięziony. Nie, i, i zaraz się okaże, że będę musiał znowu...
Nie, ja nie mogę cię challenge'ować.
Będę musiał zaraz znowu konia czyścić. Ej, czemu nie mogę wyjść z gry? A, bo muszę przeszkody jeszcze przeskoczyć, czekaj chyba.
Tak, chyba tak.
Dobra, to idę przeskoczyć tam.
Tu można...
cztery na pięć i wtedy się skończy. O, zmieściłem się.
Tu można założyć stanijny klub.
No co ty, założymy własny stanijny klub?
Tak, ale potrzebujemy tysiaka. Ale ja mam tysiaka, ja kreuję, nie?
Main menu, dobra.
O!
Nie udało się.
Lost, przegrałem. Wow.
Przegrałeś, kurde, bang! Wygrana!
Ale ja nawet nie grałem, bo nie wiedziałem jak.
Dobrze ci tak! Izak zawsze wygrywa!
To teraz ja te...
Dobra, czekaj.
Dobra, ja cię challenge'uję teraz. Koniec.
Challenge, dobra, challenge mi teraz, kurde, będzie pojedynek.
Challenge'uję. Koniec. Stary.
Dajesz! Let's go, nie wygrasz z moim dalmatyńczykiem rudym koniem. Lecimy. Piękny skok. Lecimy dalej. Pewnie już się, Rojo się już pewnie wyłożył. O nie! Mam karę.
Ja też.
Dobra, to pewnie teraz tu. Tak jest.
Complete.
Idealny skok. Complete, ale ty byłeś szybszy. Complete. I co się stało teraz?
Mm, możliwe.
Main menu muszę kliknąć. Czy tu będzie pokazane, czy kto wygrał?
Ja też? Nie, przegrałem.
Wygrałem!
Nie!
Tak jest!
No!
I dostaję jakieś e, skill tickety. Czy będę miał lepsze skille później. Będziesz mógł ulepszyć swojego konia.
On nawet w koniach mnie pokonał!
Nie, ja myślę, że jeszcze dam ci okazję do rewanżu. Wyz- wyzywam cię na pojedynek.
U mnie... A tak, okej, jest challenge. Dobra.
Dobra.
Koniec, Izako. O, ładnie.
Ja jestem tym już coraz lepszy, nie? Mój koń jest lepszy niż twój koń.
Ja też. Masteruję to. Skilluję to w lujec, nie?
Piękny skok, kurczę.
Piękny, Jezu, trochę penalty, no ale nieważne.
Ja...
Odrosną mu te nogi.
I zwy- już, trzy na trzy.
Już?
Zwycięstwo. czternaście sto siedem, sto osiemdziesiąt dwa. Dostałem achievement. Getting started. Main menu. Zobaczmy, kto wygrał. Woohoo! Bo jest szybszy, ale ty dostałeś karę, a ja dostałem karę.
Ale to ja ujeżdżałem konie w Teksasie.
Dobra, ja myślę, że ostatni pojedynek. Dam ci ostatni raz szansę wygrać z Izakiem w jeździe na koniach. Lecimy. Chowam kursor. Okej. Tylko spokojnie. O kurde. Dobra, nie, no teraz to walnąłem. Przejucha. Stresuję się już teraz. Ile tu jest? trzy na cztery. Ostatni.
No i teraz nie wiem. I teraz nie wiem, co się stanie. Ale nie, już widzę Roja minę. <laughs>
Nie mieli żadnych penaltesów?
I ta muzyczka z intro abstrahuje. Co mówią jeźdźcy koniów?
Iha!
Dziękuję serdecznie, słuchajcie, za oglądanie materiału. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.
I przyrzekamy, to nie był materiał sponsorowany, bo takie gierki...
Tak, dokładnie. Absolutnie, absolutnie nie.
To nie.
Aczkolwiek szykuje się z tego seria.
Mamy, mamy godność, mamy godność człowieka, nie nagraliśmy z Izakiem League of Angels dwa.
Zaprawdę powiadam wam, seria z Horse Riding Championship będzie dłuższa niż seria Minecrafta, U S K K F-a i Mandzia i, i Reziego razem wziętych.
Dokładnie tak. Wyskilujemy swoje konie, wyczochramy je na amen.
Trzymajcie się.
Będą zawsze czyste.
Cześć.